Najnowsze wydanie Gazety Ubezpieczeniowej, tylko poczekam, aż mi się tutaj pojawicie. Dajcie znać, że mnie widać, że mnie słychać, bo tu widzę jakieś takie tajemnicze, tajemnicze drgania na ekranie. Już ta technologia, zwłaszcza pod wpływem deszczu, no, budzi pewną nieufność, więc dajcie znać, czy, czy tutaj powoli się zbieracie, czy tu jesteście, czy mnie widzicie. Ja sobie chwilkę cierpliwie jeszcze na Was poczekam. O, widzę, że ktoś się pojawia. Będę wdzięczna też, jeżeli pomożecie mi udostępnić na forach, zrobić wspólne oglądanie, no bo taki wspólny czas na edukację, na przyjrzenie się nowościom rynkowym myślę, że jest wartością, więc jak tutaj dołączacie i macie taką gotowość, to będę wdzięczna. Zróbmy wspólne oglądanie na forach i, i dzielmy, dzielmy się wiedzą. Widzę, że już, że już mi się tutaj pojawiacie, więc no cóż, to już chyba nie ma na co czekać. Będę wdzięczna za jakieś tutaj sygnały obecności i tego, że jakość transmisji jest, jest w porządku. Może ja też zresztą tutaj, o, widzę, że już, że już się pojawiacie. Dajcie znać, że mnie widać, że mnie słychać, że i jeżeli możecie, też udostępnijcie albo zróbcie wspólne oglądanie na ubezpieczeniowych forach. Mam dla Was najnowsze wydanie Gazety Ubezpieczeniowej w wersji elektronicznej. Jest tutaj w wersji papierowej. Papierowej też jak najbardziej możecie je zamówić u Ilony Twardowskiej. Witaj, Grzegorzu, miło Ciebie widzieć dzisiaj. Dzisiaj ze strony zespołu Grzegorza też będzie dla Was niespodzianka. Miło, że jesteś, Grzegorzu. Jakbyś mógł zrobić wspólne oglądanie albo na, na którymś z forów agenckich, najlepiej na V, bo widzę, że Ilona już dołącza i zaraz udostępni na O F A. Słychać, widać, możemy jechać z technologiami. Dajcie znać, czy jest w porządku. No dobrze, więc to wydanie Gazety Ubezpieczeniowej pierwszosierpniowe tradycyjnie zawiera dodatek Letnia Szkoła Innowacji i jest mega, mega treściwe. Tutaj główny tekst, jeżeli jesteście ciekawi, w jakie insurtechy w Europie teraz się inwestuje i jakie pieniądze, czy na tej liście znajdują się firmy, pomysły ubezpieczeniowe z Polski, no to to jest wszystko w artykule Najgorętsze inwestycje w startupy InsurTech w Europie. No cóż, widać pewne zmiany. Pieniędzy na pewno jest coraz więcej i widać, że coraz, coraz większa ich ilość ląduje w innowacjach, w insurtechach, które się koncentrują na dystrybucji, ale też na liście priorytetów inwestycyjnych coraz mocniejsza pozycja jest innowacji związanych z produktami i ryzykiem. Niestety na liście tych insurtechów, które otrzymały od inwestorów w Europie najwięcej pieniędzy, nie ma żadnego pomysłu z Polski. Smutek. Witajcie, dajcie znać, że jesteście. Witam agentów z forów i innych ubezpieczeniowców, którzy zaglądają do najnowszego wydania tygodnika Gazeta Ubezpieczeniowej, dziś technologicznie. Więc jeżeli interesują Was insurtechy, jesteście ciekawi, co tam się dzieje, artykuł Jana Kastory, najgorętsze inwestycje w startupy Insurtech w Europie. Dużo liczb, dużo konkretów dla tych, którzy to lubią i tego potrzebują. Dodatek Letnia Szkoła Innowacji i tutaj może bardziej z perspektywy ubezpieczyciela, ale też większego pośrednika. Czy możliwe jest wprowadzenie nowego produktu ubezpieczeniowego w jeden dzień? W jeden dzień, tak, time to market naprawdę już taki w czasie rzeczywistym. Jak to zrobić? O tym pisze nasz ekspert z firmy Decerto. Nowy produkt w jeden dzień. No myślę, że powolutku się do tego zbliżamy od nowego produktu w rok. No miesiąc to już jest bardzo ambitnie. Ostatnio Generali nam pokazało, że to jest możliwe, no ale jeden dzień to jest naprawdę mega ambitne. W tym wydaniu Gazety Ubezpieczeniowej wydarzenia miesiąca. Dajcie znać, że tam jesteście. Jakieś, będę wdzięczna za jakieś tu sygnały. Witaj, Marta. Będę wdzięczna. Dajcie jakieś takie, takie kciuki czy jakieś serduszka. No jak Wam jakoś gorzej, to może być też tak. W każdym razie, żebym widziała, że, że tutaj gdzieś tam w tle sobie jesteście. I wydarzenia miesiąca. To jest ranking, który co miesiąc przygotowuje nasz redaktor Artur Makowiecki, wyróżniając tematy, osoby, firmy, o których się najwięcej mówiło w poprzednim miesiącu. No i w lipcu tematem miesiąca jest likwidacja Gefiona. Cóż, szczegółowe uzasadnienie też znajdziecie w linku do tej, do tej, tak, na likwidację Gefiona jakieś kciuki w górę, albo serduszka, albo smutek, jeżeli to akurat <laughs> macie inną w temacie Gefiona opinię. W każdym razie dajcie znać, jak ta, to zniknięcie Gefiona odbieracie. Wyróżniliśmy jeszcze, jeżeli chodzi o ubezpieczyciela miesiąca w lipcu, Saltus Ubezpieczenia za bardzo sprawne, szybkie zorganizowanie zdalnych egzaminów dla agentów. Brawo Saltus, pozdrawiamy tam północ Polski. Jeżeli chodzi, wyróżniliśmy również P Z U za możliwość cyfrowej weryfikacji tożsamości w aplikacji mObywatel. Bardzo fajna inicjatywa, szybko zrealizowana, dobry projekt, pozdrawiamy P Z U i zespół jego technologiczny też. No i na końcu już z pośrednictwa inicjatywa miesiąca w lipcu Unilink za kampanię telewizyjną, która promuje tak naprawdę przecież całe ubezpieczenia i pokazuje mocniej pośredników jako, te, jako ten, tych, tych, którzy są, są tym pierwszym miejscem kontaktu klienta z Towarzystwem Ubezpieczeń, więc brawo Unilink za ciekawą kampanię.
Było Was widać i tak, oby tak dalej do przodu. W najnowszej gazecie ubezpieczeniowej oprócz wydarzeń miesiąca też o brokerach. Technologiczna przyszłość brokerów. No, mówimy, że ubezpieczenia to, to jest biznes relacyjny, ale ci, którzy te relacje umieją wesprzeć skuteczną technologią, są mocno do przodu. I dotyczy to również brokerów, którzy może dość najdłużej chyba z rynku ubezpieczeniowego się troszkę bronili przed automatyzacją pewnych procesów u siebie w kancelariach. Nie wiem, Grzegorzu, macie u siebie C R M A? Marta, macie C R M A? No wy to macie na pewno. Dajcie znać, jeżeli jesteście akurat brokerami, czy jak ta technologia u Was, jak to oceniacie? Czy dużą rolę w biznesie Waszym odgrywa, czy to jeszcze jest nie aż tak istotna kwestia? No w każdym razie, co można zrobić w kancelarii brokerskiej, co to może dać brokerowi w codziennym prowadzeniu biznesu? O tym w artykule Technologiczna przyszłość brokerów. Bardzo zachęcam, żeby zobaczyć, nawet żeby sobie porównać to, co macie wy, to, co mają inni, bo, bo to już jest wartość edukacyjna. I teraz mam dla Was też niespodziankę, mam nadzieję, że mi się uda tutaj zaraz ją Wam, ją Wam pokazać. Bardzo ciekawy artykuł dotyczący ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej dla branży informatycznej. Mówi Grzegorz, że technologia jest i być musi. No dobrze, żeby była jeszcze przyjazna, przydatna i dobrze, dobrze dopasowana do Waszych realnych procesów biznesowych. No ale wracamy do, do tematu O C dla branży informatycznej. Jeżeli chcecie ten artykuł z najnowszej Gazety Ubezpieczeniowej dostać od nas, witam Grzegorz też. Grzegorz to jest były broker, pośrednik, ale mega technologiczny. Grzegorz, technologia w Twoim biznesie, jej rola od jednego do dziesięciu. Jestem ciekawa, jak tam nas widzisz. No ale wracamy do O C dla branży informatycznej. Jeżeli chcecie specjalistyczny artykuł na ten temat otrzymać, to wpiszcie w komentarzu I T. Ja to Wam jeszcze napiszę. Tak. Tak, jeszcze Wam to wpiszę. O, i dajcie mi znać, że to działa, że nasze boty tutaj Was nie zawiodą. Dla informatyków, tak. Więc piszcie w komentarzu O C, nie O C, Boże, tylko I T i wtedy artykuł nasz, mam nadzieję, bot Wam wyśle. Tak, szybka dzisiaj bardzo transmisja, bo jesteśmy po bardzo dużym evencie online'owym. Mam nadzieję, że część z Was, że część z Was go widziała. To mówię o, mówię o pierwszym programie z cyklu Jaka szkoda, o szkodach związanych z klimatem i pogodą. Jeszcze za dwa tygodnie kolejny event o szkodach związanych z podróżami i ze sportami ekstremalnymi. Dzisiaj było dużo ekspertów, dużo się działo, też była piękna frekwencja. Pozdrawiam tych, którzy byli na jakiej szkodzie i jeszcze dzisiaj znaleźli czas, żeby, żeby zajrzeć do najnowszej gazety ubezpieczeniowej. Jak będziecie sobie potem odsłuchiwać tą transmisję, wpiszcie I T w komentarzu, a nasz bot Wam wyśle bezpłatnie artykuł dotyczący, dotyczący, dotyczący ubezpieczeń odpowiedzialności cywilnej dla branży informatycznej. Tak, pisze Grzegorz, co więcej klienci chcą mieć szybki i dobry produkt zdalnie, a nie oczekują już picia kaweczek. No tak, kaweczka zaczyna być luksusem i takim, takim czymś, co można raz na jakiś czas w ramach pewnej ekstrawagancji, ale to już coraz mniej jest element tej relacji biznesowej. No może ta kaweczka, którą mamy u siebie na biurkach, o proszę, moja kaweczka tutaj jest jak najbardziej i uczestniczy w spotkaniach, ale te spotkania w kawiarniach i, i na mieście, czy, czy w siedzibach naszych wzajemnych, to już się robi powoli luksus. Nie wiem, jak to jest u Was, ale no można nostalgicznie sobie tęsknić za czasem bezpośrednich relacji, no ale nostalgia nostalgią, a realny biznes realnym biznesem. Będę wdzięczna za polubienie tej transmisji bądź niepolubienie, jeżeli uważacie, że jest Wam niepotrzebna, ale to pozwoli innym, którzy będą sobie potem wędrować przez ten internet, uznać, że to może być dla nich coś ciekawego, coś przydatnego, więc będę wdzięczna za to. No i pamiętajcie potem, jak sobie będziecie oglądać, wpiszcie I T w komentarzu i otrzymacie wtedy artykuł o odpowiedzialności cywilnej dla branży inform-, informatycznej. Tak, moi drodzy, naj-, zalecam, polecam i bardzo zachęcam do kupienia, przejrzenia i czytania najnowszej Gazety Ubezpieczeniowej. Bądźcie z nami co tydzień, znajdźcie ten czas na swój rozwój zawodowy, na szukanie inspiracji, na patrzenie, co robią inni, no i wdrażanie tych dobrych praktyk, albo czasem też unikanie złych praktyk u siebie, w waszych agencjach, w waszych kancelariach. Dzięki za, za, za lajki, bo to pomaga, pomaga potem poszerzyć zasięg tej naszej wiedzy ubezpieczeniowej. I T w komentarzu, jak wpiszecie, to artykuł do Was powędruje. Życzę Wam dobrego dnia, dobrego tygodnia. Widzimy się, widzimy się na pewno. Pani Aniu, proszę dać znać, że to działa. No i dodam, że te komentarze, to wszystko działa bezpośrednio na profilu Gazety Ubezpieczeniowej, bo na forach i na grupach nasze boty nie mogą działać, bo to jest niezgodne z regulaminem, więc tutaj, żeby komentarz się ukazał I T, tutaj u nas na Gazecie Ubezpieczeniowej, wtedy bot Wam wszystko wyśle szybko.
Ten czwartek będzie też szkolenie, które przeprowadzi Adam Kubicki. To będzie na naszej grupie Kurs na wzrost. Szkolenie będzie dotyczyło trzech sekretów agenta skutecznego zdalnie. Myślę, że jak najbardziej brokerzy, którzy mają chęć, również z tego mogą skorzystać, żeby wziąć udział w szkoleniu. Ono jest bezpłatne, trzeba dołączyć do grupy. Działa. Jest, jest link, pani Magda, tak, to jest nasz weteran i nasza matka chrzestna tutaj naszego bota Gubota. Super, że działa. Moi drodzy, to co? Idziemy do pracy. W czwartek z tymi, którzy mają chęć na szkolenie Trzy sekrety agenta skutecznego zdalnie, zapraszam do grupy Kurs na wzrost, a w przyszły wtorek o trzynastej zajrzymy do kolejnego wydania Gazety Ubezpieczeniowej. Czytajcie nas. Niech w Waszym kalendarzu w tygodniu zawsze będzie pół godziny co najmniej na rozwój zawodowy, tak czy inaczej pojmowany, a może i więcej. Tak, już wysłali link. Dobrze, bardzo się cieszę. Przypominam, I T w komentarzu, artykuł, nasze boty Wam z radością wyślą. Dobrego dnia, kochani. Pamiętajcie o lajkach dla tej transmisji, żeby inni też mogli potem ją sobie zobaczyć. No i widzimy się, jak coś się pojawi Wam istotnego w ciągu tygodnia, piszcie do mnie wiadomości, to ja będę w kontakcie i na pewno, na pewno Wam odpowiem. Wszystkiego dobrego i